Cześć, tu Agata z profilu Architekt Innowacji i witam Cię w drugim odcinku podcastu Smart Architekt, czyli Twojej dawce wiedzy o nowoczesnym projektowaniu bez stresu, bez kabli, za to z dużą dawką praktyki i humoru. Jeśli jesteś architektem wnętrz, projektantką, a może po prostu osobą, która chce zrozumieć technologię w projektach, to świetnie trafiłeś. W tym podcaście odczarowuję temat Smart Home i pokazuję Ci, jak mówić o nim z klientami bez technicznego bełkotu. Jeśli jeszcze tego nie zrobiłeś, koniecznie zaobserwuj mój profil na Instagramie architekt kropka innowacji, ponieważ tam dzielę się również dużą dawką wiedzy w temacie domów inteligentnych, ale nie tylko, również innowacyjnych rozwiązań w projektowaniu i architekturze. Dzisiaj mam dla Ciebie trzy mity, które zniechęcają klientów do Smart Home i które, jeśli zostawimy je bez komentarza, mogą totalnie pogrzebać pomysł na projekt z automatyką. Gotowy? Jeśli tak, zaczynamy. Pierwszy mit. Smart Home jest tylko dla bogatych. No i słuchajcie, to jest klasyk, standardowo co druga osoba, która jakby w ogóle nie myślała nad systemami Smart Home, tylko ktoś jej to zaproponował, właśnie w ten sposób odpowiada. Że to pewnie kosztuje fortunę, że to dla ludzi, co mają windy w salonie, albo moje najlepsze po prostu określenie, Smart Home to tak dla startupowców w Kalifornii, nie dla mnie. I słuchajcie, powiem Wam tak, jeszcze dziesięć lat temu może bym się z tym wszystkim zgodziła. Nawet powiem, że może te osiem lat temu bym się z tym zgodziła. Ale dzisiaj, dzisiaj Smart Home jest jak automatyczna skrzynia biegów. Albo jeszcze lepsze porównanie właśnie tutaj do samochodów, jak automatycznie otwierane szyby. Czy wyobrażacie sobie teraz kupić samochód, w którym musicie na tą korbkę otwierać szybę, bo Wam jest za gorąco? Czy wyobrażacie sobie samochód bez klimatyzacji? Tak samo wchodzi już system Smart Home i ja bym bardzo chciała właśnie do tego przypadku, właśnie do, do samochodu bardzo to przyrównać, bo tak jak wszyscy kupujemy coraz nowsze samochody, coraz bardziej zautomatyzowane, nawet z telewizorami w środku i z podgrzewanymi fotelami i z reakcją na nasze pewne tutaj e, jakieś sytuacje, nawet na drodze, tak? E, no to dlaczego nie przełożyć tego na dom, w którym notabene raczej większość z nas spędza bardzo dużo czasu i o wiele więcej niż w samochodzie. No ja kiedyś bardzo dużo spędzałam czasu w samochodzie, bo bywało po osiem dziewięć godzin dziennie, jak pracowałam mocno jako handlowiec. Teraz dalej spędzam dużo, bo odwiedzam architektów na szkoleniach, natomiast z reguły ludzie w aucie spędzają mniej czasu, a czasami się śmieję, że to auto jest bardziej zautomatyzowane, o wiele bardziej niż, e, niż nasz dom, więc dlaczego tego nie przełożyć po prostu do naszego wnętrza domu czy mieszkania?
Systemy są skalowalne, tak? Możecie zacząć od sterowania oświetleniem i roletami za kilka tysięcy, a potem rozbudować o kolejne funkcje, kiedy klient poczuje, że mu to służy. I słuchajcie, to nie jest wszystko albo nic. To raczej zróbmy funkcjonalnie teraz, a za rok dodajmy więcej. Oczywiście, żeby zrobić za rok więcej i żeby to było zrobione poprawnie, profesjonalnie, jeśli pójdziemy w rozwiązania kablowe, no to dobrze sobie to wcześniej przewidzieć i doprowadzić odpowiednie okablowanie wcześniej, żeby później nie musieć tego kabla dorzucać albo uzupełniać rozwiązaniami bezprzewodowymi. Zresztą, z mojego doświadczenia, moi klienci bardzo często wydają więcej na lampy niż na cały system smart. Naprawdę. Lampy potrafią być bardzo drogie i jeżeli sobie porównamy koszt lamp do smarta, to naprawdę to jest przepaść, oczywiście na korzyść systemu smart. A potem najbardziej tych klientów cieszy na przykład scena Witaj w domu, która robi światło, muzykę, rolety, ogrzewanie jednym kliknięciem albo nawet bez kliknięcia, bo możemy zrobić to na czujnik, że wchodzimy do domu i to się wszystko załącza. I słuchajcie, nie, nie jest to tylko dla bogatych, to jest dla tych, którzy chcą żyć wygodnie i to jest bardzo, bardzo szeroka grupa. Przechodzimy do mitu drugiego. Mitów ogólnie jest bardzo dużo, ja już sobie kiedyś rozpisałam ich czternaście i wszystkie te czternaście mitów będę rozbijać w moim szkoleniu, nad którym pracuję. Natomiast dzisiaj mówię Wam o trzech największych i kolejnym drugim mitem jest smart home się psuje i przestaje działać. Druga perełka, drugie bardzo znane określenie właśnie wśród ludzi, którzy nie do końca wiedzą, czym ten smart home jest. I klient siedzi i mówi, no dobrze, a jak się zepsuje, jak padnie internet, zostanę zamknięty w sypialni i co wtedy, nie wyjdę do pracy? I kiedy to słyszę, najpierw się uśmiecham i nie jest to prześmiewczy uśmiech, bo słuchajcie, byłam w tej samej sytuacji i też kiedyś w takie rzeczy wierzyłam. Natomiast dzisiaj moim zadaniem jest właśnie tłumaczyć, że to nie jest prawda i nie ma się czego bać. Ja zatem na to pytanie, jak padnie internet, jak zostanę sam w domu, co wtedy? Odpowiadam do takich klientów, słuchajcie, a jak padnie prąd w klasycznym domu, to co? Piekarnik też się psuje, prawda? No nie, to nie jest prawda. On po prostu chwilowo nie działa. Natomiast przewagą domu inteligentnego nad właśnie takim tradycyjnym domem, którym mamy sterowanie tradycyjną, powiedzmy, instalacją elektryczną, jest taka, że w domu inteligentnym ja sobie mogę dać dodatkowo magazyn energii, który w momencie, kiedy braknie prądu, on się załączy i podtrzyma mi te ważniejsze funkcje w domu. Jeśli mam tradycyjną elektrykę, no to kto będzie wiedział o tym, że prąd nagle mi się wyłączył i mi coś załączy? Wtedy jest dopiero problem, nie?
I w tym całym temacie, czyli co jak braknie mi prądu, tak naprawdę chodzi o to, że wielu ludzi myli smart home z pojedynczymi gadżetami. Bo jeśli ktoś ma inteligentną żarówkę z marketu za dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i steruje nią z aplikacji, która przestaje działać po aktualizacji, to nic dziwnego, że się zniechęca. Ale słuchajcie, prawdziwe systemy smart home to są systemy profesjonalne. To, że mamy żarówkę z marketu sterowaną z aplikacji, to nie znaczy, że mamy system smart home. My mamy urządzenie czy produkt smart, który nazwany jest smart przez to, że w jakiś sposób jest bardziej inteligentny od tradycyjnej żarówki, ale to nie jest system smart home, ponieważ prawdziwe systemy smart działają lokalnie, czyli nawet bez internetu. I to jest najważniejsze, nie działa nam, jeżeli ma, jeżeli internetu braknie, nie działa nam aplikacja, ale dom cały i przyciski w domu nadal działają, więc nic Was w domu nie zamknie. Mają właśnie te fizyczne przyciski, które powodują, że nawet przez brak internetu one działają. No i przede wszystkim te systemy są stabilne i objęte wsparciem serwisowym, więc to nie jest takie łapu-capu jak żarówka, tylko faktycznie jest to profesjonalny system, który trzeba dobrze zaplanować i jest on później dobrze serwisowany i macie wsparcie i to nie jest tak, że zostajecie z tym sami. Co więcej, bardzo istotne, moi klienci bardzo rzadko dzwonią z awariami. Za to często piszą z entuzjazmem, nie wiedziałem, że można tak żyć, jak ja funkcjonowałem bez tego. Więc jeśli klient boi się, że to się popsuje, to znak, że trzeba mu pokazać różnicę między gadżetem a systemem. I kolejne proste porównanie, kiedyś jeszcze można powiedzieć nawet chyba dziesięć lat temu, jeżeli mielibyście kupić smartfona, może trochę dalej to było, to ktoś do Was powiedział, a po co Ci taki smartfon? Telefon powinien służyć przecież do dzwonienia, a nie do nagrywania filmów i jeszcze działania w aplikacjach. I słuchajcie, rozejrzyjcie się teraz dookoła. Nawet osiemdziesięcioletnie babcie mają smartfon i nikt sobie nie wyobraża powrotu do tych tradycyjnych telefonów, ponieważ to jedno urządzenie zastąpi milion innych urządzeń, typu, no milion przesadziłam, ale zastąpi Wam aparat, zastąpi Wam komputer, więc jeżeli gdzieś tam się poruszacie, no to fajnie mieć to w jednym małym, skromnym urządzeniu, które załatwi Wam kilka tych rzeczy, które normalnie musieliście pakować do torby. Także obalmy ten mit. Jeżeli braknie prądu, to wszystko w domu inteligentnym działa tak, jak trzeba, jeżeli mamy awaryjne zasilanie. Jeżeli nie mamy awaryjnego zasilania, no to po prostu nie działa tak jak w tradycyjnym domu. Ale dlatego ja też zawsze mówię, jeżeli ktoś sobie robi automatycznie otwierane drzwi, bramy właśnie zintegrowany systemem Smart Home, to zróbmy sobie w nich jakiś dodatkowy zamek, czy jakieś drzwi od tyłu dajmy z dodatkowym zamkiem, zamkiem, że w razie takiej awarii, żebym ja normalnie wyszła do domu i się nie zastanawiała, co robić.
I kolejny mit, mit trzeci, to jest zbyt trudne, nieogarnę, to jest na pewno skomplikowane, naklikam i w ogóle coś poprzełączam. I tak naprawdę od razu takie moje małe wyznanie, ten mit dotyka też projektantów. I tak jak mówię, nikogo nie ośmieszam, kiedyś byłam w tym samym punkcie, więc porozmawiajmy sobie po prostu normalnie. Ja lubię się odnosić w tych wypowiedziach do tego, jak ja miałam i jak to działa teraz, bo tą wiedzę pozyskałam, więc od razu Wam mówię, że architekci, projektanci wnętrz też myślą, że to jest trudne. Bo jak mówisz smart home, to od razu widzisz serwowanie, schematy elektryczne, aplikacje, które wyglądają jak kokpity <laughs> statku kosmicznego. No i klient wtedy do Was mówi, ja chcę przycisk, który zapala światło. Nie mam głowy do tego, żeby się uczyć panelu, klikać tutaj na dotyk, tutaj dwa razy klikam, tutaj dłużej przytrzymuję, to jest nie do ogarnięcia. A ja właśnie mówię do nich tak, słuchajcie, i bardzo dobrze, bo właśnie o to chodzi, że wy się nie macie uczyć tych przycisków, wy nie macie teraz po prostu e, marnować czasu, czy czuć, że to jest jeszcze bardziej skomplikowane. To właśnie nie o to chodzi. Dobry system smart to taki, którego nie trzeba tłumaczyć. Klient wchodzi do domu i wie, co robić. Klik przy drzwiach, scena wyjście, klik w sypialni, dobranoc, przycisk na tarasie to na przykład muzyka i światło i gotowe. I nie trzeba kursów, instrukcji, certyfikatów, bo to nie jest IKEA, to ma działać intuicyjnie. I wiesz, co jest w tym wszystkim najlepsze? Najbardziej pokochają to właśnie osoby, które mówiły, to nie dla mnie, ja się nie znam na technologiach, ja tego nie chcę. I naprawdę wśród swoich klientów robiłam sobie ta, takie statystyki. Większość tych klientów, która była bardzo oporna, ale z reguły właśnie, to były osoby, które gdzieś z tym systemem wcześniej się spotkały. W sensie nie systemem, tylko myślały, że spotkały się z systemem smart. I miałam takich klientów, małżeństwo prawie już pod sześćdziesiątkę, gdzie proponowałam rozwiązania smart. Robiliśmy świetny domek i ogólnie w samych już domach, czyli przy tych dużych powierzchniach, gdzie mamy więcej okien, gdzie mamy klimatyzatory, gdzie mamy dużo punktów świetlnych, ja obecnie nie wyobrażam sobie nie zastosować systemu smart, bo to tylko ułatwia życie. Zwłaszcza, że oni często wyjeżdżali, mieli swoje biznesy, ten dom często zostawał pusty, wychodzili w pośpiechu, mogli o czymś zapomnieć. I ja mówię do nich, słuchajcie, nie, to nie jest tak, że ja was na siłę namawiam, bo ja nigdy czegoś takiego nie robię. Ale ja lubię swoim klientom przedstawiać to w taki sposób, żeby oni mogli świadomie podjąć decyzję, czy to jest dla nich, czy nie. I słuchajcie, co się okazało. Ja im zaczęłam mówić. Jedziecie na wakacje, włączamy na przykład scenę, że yy, udajemy, że ktoś jest w domu. Czyli lampy mrugają, brama się otwiera, po prostu przez tydzień na przykład się to dzieje. Później mówię do nich, słuchajcie, w pośpiechu wychodzicie, bo mąż na którymś ze spotkań Pierwszym ze spotkań powiedział, że no, żona zapominalska, ile razy się muszę wracać, dzwoni do mnie, wróć się do domu, bo nie zamknęłam bramy, nie zamknęłam drzwi. I po prostu, wiecie, wyłapałam takie rzeczy, z którymi oni się na co dzień mierzą. I to trochę tak jak z projektowaniem wnętrz. Musicie wyłapać pewne rzeczy od klientów, jak żyją, czy mają dużą rodzinę, czy często się spotykają, czy gotują w domu i pod to projektujecie im wnętrze. I dokładnie to samo dzieje się z domem inteligentnym. Wybadałam te bolączki, czyli że pani zapomina, że wyjeżdżają często na wakacje i zaproponowałam im takie rozwiązania, które w tym przypadku im pomogą. Na przykład, żeby mogli zdalnie sobie zamknąć tą bramę czy drzwi. Żeby pani mogła zdalnie wyłączyć na przykład gniazdko, pod którym, nie wiem, podłączyła żelazko, żeby się nic w domu nie spaliło, chociaż z reguły są już teraz te żelazka takie, że one się same po czasie wyłączają. Żeby mogli właśnie zaplanować ta, te sceny podczas kiedy są na wakacjach, że, że ten dom po prostu udaje, że ktoś tam jest. I kilka jeszcze innych rozwiązań. I oni do mnie mówią, Pani Agato, to ma sens. A ja myślałem, że smart home to głównie tylko żarówki i rolety. No i słuchajcie, no i niestety jest takie podejście ludzi. Jeśli my im tego nie wytłumaczymy, a być może mnie tutaj w tym podcaście słuchają też klienci, jeżeli nie dowiecie się, co to realnie Wam da, bo ktoś nie wybada Waszych potrzeb i Wam tego nie dopasuje, to faktycznie może się wydać, że jest to coś zbędnego i niepotrzebnego. Druga rzecz u tych klientów, bo akurat jeśli o tym mówię, była taka, że oni byli negatywnie też nastawieni do systemu, bo ten system ma też ich syn. Syn, który rok wcześniej się wybudował. Ale słuchajcie, jak zaczęłam rozmawiać, to się okazało, że system, syn nie ma systemu. On kupił sobie po prostu właśnie, nie pamiętam teraz, czy z Samsunga, czy, czy właśnie bezpośrednio jakieś urządzenia działające właśnie bezprzewodowo, nie z, z Ikei, jakoś sobie po prostu stworzył ten domek bezprzewodowo z jakichś tam pojedynczych elementów. No to nie jest dom inteligentny. I oni nie chcieli tego głównie z tego powodu, że syn mówił, że to się wyłącza i się zawiesza, że on musi coś tam restartować. No dobra, ale właśnie on nie zrobił tego profesjonalnie. I tutaj jest, że tak powiem, główna bolączka tych klientów i to, że tak naprawdę ten syn sterował tylko ogrzewaniem, roletami i oświetleniem. No i nie miał tych zaawansowanych możliwości, które właśnie w profesjonalnych systemach są możliwe. Zatem słuchajcie, co z tego wszystkiego wynika? Jeśli jako architekt nie znasz tych mitów, możesz nieświadomie je w klientach wzmacniać, bo ja często się z tym zderzałam na szkoleniach architektów osobistych online, że oni do mnie mówili, jejku, a my myśleliśmy tak samo. My też tak myśleliśmy, nie potrafiliśmy rozwiać tej obawy, bo po prostu to była też nasza myśl. Więc jeśli nie zareagujesz, gdy klient mówi, to chyba za drogie, to chyba awaryjne, to chyba dla młodych, to po prostu dajesz pozwolenie, by ta myśl została w jego głowie. Ale jeśli powiesz, a właśnie, nie, daj, pokażę Ci, jak to wygląda naprawdę, to zrobisz coś ważnego. Po prostu zbudujesz zaufanie i pozwolisz klientowi świadomie podjąć decyzję, czy on takich rozwiązania Potrzebuje, czy nie. Moje zdanie znacie i to pewnie się tu będzie przewijać, że ja uważam, że każdy, kto posiada dom, powinien mieć system smart home. Po prostu. Jakby znam go na tyle od podszewki, wiem, jakie ma możliwości, że ja sobie teraz tego nie wyobrażam. To nie chodzi o to, żeby każdy miał system smart rozbudowany tak, żeby po prostu sterował wszystkim, co ma w tym domu. Nie o to chodzi. Czasami robię podstawowe systemy smart, gdzie właśnie sterujemy ogrzewaniem, roletami, oświetleniem i uwierzcie, wychodzi to naprawdę niedużo w skali całej budowy, bo to nawet nie jest jeden procent, a okazuje się, że mocno klientowi poprawia jakość życia. Więc jeden będzie chciał podstawy, drugi będzie chciał gadżety i to jest okej, tylko naszym zadaniem jako architekta jest po prostu wybadać te potrzeby i dostosować to do klienta. I najważniejsze, nie trzeba się jako architekt znać na schematach, bo to nie my projektujemy, yy, nie robimy projektu smart. I tak naprawdę ważne jest to, żeby umieć rozmawiać i rozumieć potrzeby klienta. A skoro jesteśmy z nim od podstaw i wiemy naprawdę czasami najintymniejsze szczegóły, to z ustaleniem takich rzeczy też nie będzie trudno. I wiesz, że smart home to nie bajer, to tylko sposób na bardziej wygodne, bardziej świadome projektowanie i poprawa bezpieczeństwa, komfortu i oszczędności naszych klientów. Jeśli ten odcinek dał Ci do myślenia, to świetnie, bo taki był mój cel. Za pięć dni wracam z kolejnym odcinkiem. Tym razem porozmawiamy sobie o tym, jak wygląda życie w domu smart. Powiem Ci o trzech prawdziwych scenariuszach, które pokazują, że smart home to nie tylko kliknięcia, a styl życia. Zasubskrybuj proszę ten podcast, jeśli ta wiedza jest dla Ciebie wartościowa, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. I koniecznie odwiedź mój Instagram architekt kropka innowacji. Tam znajdziesz rolki, case study, darmowe e-booki i kursy mojej codziennej pracy z klientami. Dziękuję, że tutaj jesteś i pamiętaj, Ty nie projektujesz tylko wnętrz, Ty projektujesz sposób, w jaki ludzie będą żyć. Do usłyszenia, pozdrawiam, Agata Łydek-Grzywa.